Drodzy uczniowie, skoro oglądacie mnie teraz, to zakładam, że już podjęliście decyzję o przystąpieniu do projektu New Voices Over to You. Zanim przystąpicie do nagrywania, mam dla Was kilka wskazówek w oparciu o filmy, które od kilku lat kręcę ze swoimi uczniami w gimnazjum. Na co zwrócić uwagę? Czego unikać? Po pierwsze, upewnijcie się, że w scenariuszu uwzględniliście większość słówek i zwrotów, które dostaliście od nauczyciela. Jeśli ich nie będzie, film nie będzie mógł zostać zaakceptowany, ani wziąć udziału w ogólnopolskim konkursie. Po drugie, zadbajcie o dobrą komunikację na planie. To znaczy, żebyście używali wcześniej ustalonych gestów sygnalizujących różne polecenia. Zacznij, skończ i tak dalej. 3, 2, 1, akcja. Po trzecie, jeśli zdarzy się problem, nauczcie się o tym mówić w sposób bardzo jasny i szczery, bez emocji. Szanujcie siebie nawzajem. Krótkie i proste polecenia są kluczem do szybkiej pracy na planie. Na przykład robimy dubel, powiedz tak i tak. Kolejną rzeczą jest bezpieczeństwo na planie. Nie chcecie, żeby zabawa rekwizytami zakończyła się w sposób bardzo niespodziewany i to do tego w szpitalu. Tylko dlatego, że ktoś się skaleczył albo coś na kogoś spadło. A teraz słowo o operatorze kamery. Jeśli nim jesteś, musisz unikać filmowania osób pojawiających się w kadrze przypadkowo, chyba że te osoby wyrażą na to zgodę pisemnie lub są tylko tłem w przestrzeni publicznej, na przykład na starówce miasta. Kolejna kwestia. Jak radzić sobie z trudnościami? Nie zniechęcajcie się po nakręceniu kilku nieudanych scen. Wszystko zależy od waszej własnej wyobraźni, a każdy kolejny film czy poszczególne ujęcia z pewnością będą lepsze. A teraz coś o przekazie filmu. Jeśli chcecie, żeby wasz film spodobał się szerszemu gronu, warto jednak pamiętać, że nie każdy lubi bardzo abstrakcyjny humor. Co nie znaczy, że film nie może mieć komediowego charakteru czy zabarwienia. Najważniejsze jest, żeby nikogo w tym filmie nie urazić. I na koniec, najważniejsze. Waszym priorytetem jest zadbanie o jakość dźwięku i obrazu, ponieważ od tego zależeć będzie efekt końcowy waszej pracy. Nie chcielibyście, żeby po 2 godzinach okazało się, że mikrofon był albo źle ustawiony, albo co gorsza, nie był włączony. To tyle na dziś. Następnym razem powiem o sprzęcie i dam więcej wskazówek technicznych. Zapraszam serdecznie.